Witam Was. Zacznijmy od tego, że w Unii Europejskiej nie ma demokracji, a panuje lewicowy totalitaryzm narzucający swoją wolę obywatelom i drastycznie ograniczający podstawową wolność, jaką jest wolność słowa. Powiedzcie mi, po jaką cholerę mam chodzić na wybory do polskiego parlamentu, a co więcej robić filmy i namawiać ludzi, by szli mimo wszystko głosować na PiS albo na Konfederację, po to, by nie wpuścić ideologii LGBT do szkół i przedszkoli, po to, by nikt nie przebierał jak w Szwecji małych chłopców w sukienki, by nikt nie uczył czterolatków masturbacji i po to, by trzymać po prostu te wszystkie chore ideologie z dala od dzieci, skoro Unia tego nie respektuje i narzuca nam to, co mamy robić. Jeśli poszedłem i zagłosowałem tak jak większość Polaków na partie, które w kampanii deklarowały, że trzeba walczyć z ideologią LGBT, to wymagam, by głosy około 10 milionów Polaków były respektowane. Tymczasem Unia Europejska pluje w twarz Polakom, pluje na polską konstytucję i pluje na demokratyczne wybory obywateli Polski. To nic, że my nie chcemy chorych ideologii w szkołach. Mamy je przyjmować, bo oni nam każą. Unia nie szanuje polskiej demokracji. Jest niczym innym niż wrogim Polakom totalitaryzmem, z którym trzeba walczyć z całych sił dokładnie tak samo jak ze Związkiem Radzieckim. Mamy teraz okres świąteczny, a przypominam, że te lewicowe mutanty umysłowe nienawidzą nawet czegoś tak zajebistego i tak pozytywnym przesłaniu jak święta Bożego Narodzenia. Ale na szczęście tak się złożyło, że z okazji zbliżających się świąt mogę dziś powiedzieć o kilku bardzo pozytywnych rzeczach. Wiecie, jaki jest jeden z najprzyjemniejszych dźwięków na świecie? To dźwięk trzeszczącej komuny. A tak się składa, że Unia Europejska coraz mocniej trzeszczy. Ostatnio wydarzyło się kilka bardzo pozytywnych rzeczy, które poważnie naryszają unijną strukturę. Po pierwsze, wygrana Borisa Johnsona i brytyjskich konserwatystów. Co lepsze, jest to miażdżąca wygrana nad lewicową Partią Pracy i innymi zielonymi groszkomózgami, dająca konserwatystom samodzielną większość. I to oznacza, że teraz Boris Johnson nie będzie musiał ścierać się już z parlamentem blokującym Brexit i wreszcie będzie mógł wyprowadzić Wielką Brytanię z mrocznych czeluści Unii Europejskiej. I w dniu, w którym Brytania oficjalnie opuści Unię, kupię flachę, by opić to, że jednak można wyjść z Unii Europejskiej. Bo jest to naprawdę wielki sukces i mam nadzieję początek końca tego biurokratycznego, marksistowskiego molocha. To jest wielkie wydarzenie, to tak jakby od Związku Radzieckiego odłączyła się Ukraina. Myślę, że z całą pewnością można powiedzieć to, co powiedział Churchill, gdy alianci przepędzili Hitlera z Afryki. To nie jest koniec, to nawet nie jest początek końca, ale być może jest to koniec początku. Dokładnie tak. Jest to moment przełomowy, w którym Unia przestała już tylko pożerać coraz to nowe państwa i rosnąć, ale tym razem poważnie straci na wadze. I nawet jakby pożarła Białoruś, Ukrainę i resztę Bałkanów, to nie będzie w stanie zrekompensować tym potencjału utraconej Wielkiej Brytanii.
Liczę, że Wielka Brytania zapoczątkowała nowy rozdział w historii Europy, zatytułowany Powrót do państw narodowych. W podobny ton uderzył też w ostatnich dniach Viktor Orban, gdy przemawiał podczas swojej wizyty w Rumunii. Powiedział tam, że jesteśmy gotowi, by wraz z sąsiadami, w tym z Rumunią, zbudować nową Europę Środkową. Obszar, gdzie nasze miasta łączą autostrady i szybkie linie kolejowe, gdzie wszyscy mają pracę, gdzie wracają nasi pracownicy, a problemem jest to, co zrobić z chętnymi do pracy zgłaszającymi się z Europy Zachodniej. Nową Europę Środkową, taką, w której nie tylko jesteśmy dostawcami dla Europy Zachodniej, ale też jednym z odnoszących największe sukcesy na świecie i najbardziej konkurencyjnych obszarów. Z tego przemówienia jasno można wyczytać, że Węgry mają dość. Mają dość europejskiego kolonializmu na swojej ziemi, zarówno gospodarczego, jak i ideologicznego, mają dość bycia jedynie podwykonawcą dla niemieckiego przemysłu, a swoją przyszłość i wyznaczone cele widzą w regionie i we współpracy z państwami Europy Środkowej. Innymi słowy, Viktor Orban marzy dokładnie o tym samym co ja, czyli o Trójmorzu. Dobrze skomunikowanym Trójmorzu łączącym szlakami handlowymi wschód z zachodem i północ z południem. O Trójmorzu posiadającym własne technologie, własny przemysł, o Trójmorzu będącym konkurencją, a nie tylko rynkiem zbytu dla Zachodu. I tutaj dochodzimy do najciekawszej z naszego punktu części programu, bo w ostatnich dniach pojawił się sondaż, w którym to aż 47% Polaków jest za wyjściem z Unii Europejskiej, a 45% jest temu przeciwnych, a dokładniej 47% Polaków uważa, że lepsza przyszłość czeka Polskę poza Unią Europejską niż w Unii. Jest to bardzo dobra wiadomość świadcząca o tym, że Polacy w końcu zaczynają mądrzeć. Oczywiście należy podkreślić, że sondaż dotyczy wyjścia z Unii w przyszłości i większość Polaków uważa, że lepiej będzie, jak w przyszłości opuścimy Unię. I wcale się nie dziwię, bo jaka jest przyszłość obywatela Unii Europejskiej? Bycie żrącym trawę obojnakiem, terroryzowanym przez przybyszy z innych kontynentów, poprawność polityczną i coraz bardziej rosnących w siłę ekoświrów, którzy niedługo poderżną ci gardło za to, że postawiłeś w domu łapkę na myszy? I po co ci wtedy unijne pieniądze? Chyba nie pójdziesz kupić za nie samochodu mordującego matkę ziemię. Ale wiadomo, są też tacy, którzy o tym marzą, o takiej przyszłości w coraz to bardziej narastającym lewicowym szaleństwie. Na przykład pan Jażdżewski. Może kojarzycie, to ten gościu, którego nikt nie znał, nikt o nim nawet nie słyszał. Chyba Tusk więził go w piwnicy i faszerował jakimiś środkami odurzającymi przez ostatnie 20 lat i potem wypuścił go podczas kampanii do Europarlamentu, w której to ten gościu tuż przed wyborami obraził wszystkich katolików i większość Polaków, po czym pobiegł ucieszony usiąść koło przerażonego Tuska i Kosiniaka-Kamysza. A potem Platforma się dziwiła, że jakimś cudem przegrała wybory. No to właśnie ten facet chyba pierwszy opublikował tę grafikę, która to według niego jest najbardziej przerażającym sondażem, jaki zdarzyło mu się widzieć w ostatnim czasie. Co ciekawe, sondaż ten musiał wywołać paniczny strach również wśród elit, bo choć opublikowało go mnóstwo mniejszych mediów internetowych, to był zbyt przerażający, by można było wspomnieć o nim w TVN czy w TVP. Wiecie, co by było, gdyby ludzie się nagle dowiedzieli, że nie jest tak, że wszyscy Polacy kochają Unię?
PiS też jest przerażony tym sondażem. Przecież nie tak dawno prezydent Duda chciał wpisywać nam do konstytucji wieczne członkostwo w Unii. Na szczęście przerażeni nie są polscy twitterowicze, ponieważ ten wpis ma najwięcej polubień i ponownych udostępnień ze wszystkich wpisów pana Jażdżewskiego, które ten spłodził w ostatnim czasie, a może i w całym swoim życiu. Na szczęście Jażdżu ma szansę trochę się doedukować, bo ludzie w komentarzach bardzo ładnie wyjaśnili mu, skąd taki, a nie inny stan rzeczy. Pozwólcie, że zacytuję kilka wypowiedzi, które pojawiły się pod tym wpisem. A wiesz dlaczego? Przez takich jak Tusk, Timmermans i im podobnych. Nie wpadłbyś na to, Lechu, bo wydaje ci się, że lewacki raj uszczęśliwia ludzi. Otóż nie, jest wprost przeciwnie. Nie wolno narzucać innym swojej chorej ideologii. Następny. Więcej LGBT i aresztowań za palenie w kominkach. Dokładnie. Następny. My Polacy przeżyliśmy już jeden totalitaryzm ze wschodu i wpadliśmy w drugi, w Brukseli. Ludzie się budzą i oczy przecierają ze zdumienia, że drugi totalitaryzm nie różni się niczym od pierwszego. No co tu dużo mówić, ludzie wreszcie się budzą i zaczynają rozumieć, czym tak naprawdę jest Unia Europejska. Naprawdę, mnie ten sondaż bardzo cieszy i wcale nie dziwi. I jak tak przeglądałem sondaże z kilku ostatnich lat, to ilość eurosceptyków rośnie z roku na rok i to o kilka procent rocznie. Niektórzy mówią, że te liczby są zawyżone, ale mi się wydaje, że są jak najbardziej prawdziwe, bo po pierwsze pytanie nie było o wyjście z Unii teraz, tylko w przyszłości, więc na pytanie o wyjście teraz pewnie mniejsza część ludzi odpowiedziałaby twierdząco. Jednak przypominam sondaże sprzed kilku lat, w których znaczna większość Polaków powiedziała, że woli wyjść z Unii niż przyjmować imigrantów. A przecież Tusk nadal nam grozi, że musimy przyjąć imigrantów, bo jak nie, to będą sankcje. Myślicie, że ludzie tego nie widzą? Ludzie doskonale widzą, że naciski na Polskę narastają, a pomysły Unii są coraz bardziej kretyńskie i coraz bardziej wyniszczające gospodarkę. I coraz bardziej ograniczające wolność obywatelską, przede wszystkim wolność słowa. Nie do takiej Unii wchodziliśmy i nie w takiej Unii chcemy żyć. Teraz jest 47% za wyjściem, zobaczymy ile będzie po nowym roku, jak dzięki unijnym opłatom za emisję wzrosną ceny prądu i wszystkich produktów. Jak myślicie, o ile wtedy wzrośnie liczba eurosceptyków? A może przekroczy 50% i będzie rosnąć dalej, bo przecież od 5 lat jedyne co mi się kojarzy z Unią Europejską to to jak polscy zdrajcy kłamią tam na temat Polski, donoszą i oczerniają Polskę na arenie międzynarodowej, a potem różne Timmermansy i Verhofstadty opluwają nas i wyzywają od faszystów. Non-stop to samo od 5 lat. Jedyne co się zmieniło to to, że teraz przenieśli Timmermansa do spraw klimatycznych i zamiast opluwać Polskę za patriotyzm, teraz jego tłusta morda będzie opluwać Polskę za palenie węglem. Jak tam, panie prezydencie Duda? Poczekamy jeszcze trochę, niech poszybują ceny za pozwolenia na emisję, niech Polacy poczują w kieszeni, czym staje się Unia, niech Timmermans nas poopluwa jeszcze trochę, a najlepiej niech nałożą na nas sankcje. I jak za wyjściem z Unii będzie już ponad 60% Polaków, to wtedy spokojnie zrobimy sobie referendum. Bo jeszcze teraz jest trochę za szybko, jeszcze szanse za i przeciw są zbyt wyrównane i nie daj Boże mogliby wygrać ci, którzy są za pozostaniem. Jednak przewiduję, że za rok, może dwa proporcje zmienią się tak, że 60% będzie za wyjściem i wtedy możemy zacząć zbierać podpisy pod referendum.
Prawda, panie Jażdżewski? Pan jest na pewno za. Przecież kilka lat temu pisał pan, że wyjście z Unii tylko po referendum. Wiem, że pisał to pan, jak jeszcze 70% Polaków było za byciem w Unii, ale wierzę, że nadal jest pan tego zdania. Chyba że już uschła panu ręka, którą pan to pisał. Dodatkowo Unia się nie rozwija, idzie w totalnie złym kierunku. Powstające coraz to nowe biurokratyczne przepisy i regulacje są jak kolejne garści piasku wrzucane w tryby unijnych gospodarek. Dodatkowo podatek od dwutlenku węgla niszczy nasz przemysł, niszczy nasze huty. Spójrzmy na produkcję stali na świecie. Czy naprawdę to my mamy płacić? A teraz już nie tylko przemysł, a nawet rolnictwo jest niszczone, bo jacyś idioci, którzy nie umieliby odróżnić krowy od kozy, wymyślili normy nawozów, cofające rolnictwo do poziomu sprzed 100 lat. Oni tam w Brukseli tańczą na tonącym Titaniku, a cały świat płynie pełną parą naprzód. Chiny i USA zapierdalają, uciekają nam. Przecież lada moment Chiny wyprzedzą technologicznie Europę w każdej dziedzinie. Bo tu nauka skupia się na tym, ile jest płci. I to będzie upadek Europy, bo Chiny niedługo będą w stanie wyprodukować bardziej zaawansowane technologicznie produkty i jednocześnie o wiele tańsze niż Europa, bez opłat emisyjnych i za pomocą taniej siły roboczej. Wypchną europejskie firmy ze światowych rynków, bo nikt nie będzie chciał kupować droższych europejskich produktów. Unijny eksport upadnie i wtedy skończą się pieniążki. Unia Europejska jest już przegrana, tylko niektórzy oderwani od rzeczywistości tego nie dostrzegają. W momencie, gdy my nakładamy na siebie coraz to nowe ograniczenia i sami niszczymy naszą gospodarkę, Chiny i USA walczą z całą mocą i bezwzględnością o gospodarczą dominację nad światem. Dlatego uważam, że Polska musi jak najszybciej zejść z tego tonącego okrętu i po pierwsze wypowiedzieć te chore porozumienia klimatyczne. Po drugie rozpocząć pracę nad podziemnym zgazowaniem węgla. Po trzecie podpisać umowę handlową z USA i Wielką Brytanią. Za chwilę USA będzie 2 razy potężniejsze gospodarczo niż strefa euro, choć jeszcze 10 lat temu były mniej więcej na równi. Za 10 lat będzie 3 razy potężniejsze. To we współpracy z USA jest przyszłość. Trzeba jak Brytania wyjść z Unii i podpisać umowę z Trumpem i dogadać się, żeby Amerykanie przenieśli do Polski jak najwięcej produkcji wycofywanej z Chin. Dodatkowo cały czas rozwijać projekt Trójmorza i to jest przyszłość Polski, a nie ten umierający eurokołchoz. Rozpieprzyliśmy komunizm już 2 razy w poprzednim wieku, raz pod Warszawą w 1920, potem w 89, a teraz przyszedł czas, żebyśmy po raz trzeci wykopali komunę z naszej świętej polskiej ziemi. I zrobimy to dla nas samych, jak i dla przyszłych pokoleń Polaków, jak i dla tych wszystkich ludzi przerażonych tym, co się dzieje u nich w krajach. Ludzi zastraszonych poprawnością polityczną, ludzi cenzurowanych, ludzi, którzy z nadzieją patrzą się na Polskę. Polskę, która jest jedną z ostatnich latarni normalności w całej zachodniej cywilizacji. Na szczęście jest jeszcze internet, bo gdyby nie internet, to większość ludzi by myślała, że jak Niemiec na ciebie pluje, to trzeba go jeszcze za to w dupę pocałować. Nie trzeba.
Za to trzeba dać mu kopa w dupę, jak i całej Unii Europejskiej, z którą będę walczył, dopóki nie zdechnie. Życzę Wam wesołych świąt, a Unii Europejskiej życzę szybkiej śmierci. Dzięki za uwagę i proszę o wsparcie kanału jakąś wolną złotówką, bo trzeba walczyć z komuną, a YouTube dawno już mi przestał płacić. Proszę też o udostępnianie i łapki w górę. Jeszcze raz życzę Wam wesołych świąt.